Ukochana Ronaldo pierwszy raz opowiedziała o dziecka. Jej słowa rozdzierają serce. Cristiano Ronaldo i Georgina Rodriguez są parą od prawie 6 lat. Wychowują razem Cristiano juniora, Ewę, Mateo, Alanę i małą Esmeraldę. Najmłodsza córeczka pary przyszła na świat w połowie kwietnia 2022 roku. Podczas porodu zmarł jej maleńki brat bliźniak. Dla słynnego piłkarza i jego ukochanej był to najboleśniejszy cios w życiu. W najnowszym wywiadzie Georgina Rodriguez zdecydowała się opowiedzieć o tej przeogromnej stracie. Georgina i Ronaldo wiosną 2022 roku z niecierpliwością wyczekiwali narodzin bliźniąt. Niestety, tylko jedno z nich przeżyło, córka Esmeralda. Para wystosowała wówczas w mediach społecznościowych rozdzierające serce oświadczenie i pogrążyła się w żałobie. Jednocześnie starając się co sił dać jak najwięcej ciepła i miłości swoim dzieciom. Szczególnie malutkiej Esmeraldzie, która tak bardzo tego potrzebowała. Z najgłębszym smutkiem musimy ogłosić, że nasz synek odszedł, napisała wówczas para. W styczniu 2023 roku do kiosków trafi nowy numer hiszpańskiego wydania magazynu Elle, w którym Georgina Rodriguez zdecydowała się opowiedzieć historię tej bolesnej straty i śmierci jej synka Angelo. Popularna żona portugalskiego piłkarza nie ukrywała, że mijający rok był najtrudniejszym w jej życiu. W internecie pojawiły się już fragmenty smutnej rozmowy z dziennikarzem Elle. To największy ból, jaki może odczuwać każdy rodzic. Tylko narodziny naszej córeczki dają nam siłę, by przeżyć tę chwilę z nadzieją i szczęściem. To jest coś, co będzie mi towarzyszyć przez całe życie i o czym nie będziemy mogli zapomnieć, wyznała szczerze Georgina Rodriguez. Moje dzieci są dla mnie najważniejszym, co mam. Każdy krok, który stawiam, jest przez nie naznaczony. Jestem wszechobecna w ich rozwoju. Czasami słyszę, że aż za bardzo, ale ja po prostu nie chcę niczego przegapić, podkreśliła partnerka Cristiano Ronaldo. MJM. Lewandowska rozpoczyna współpracę z Dzień Dobry TVN. Jaka będzie jej rola w śniadaniówce? Georgina Rodriguez nagle podziękowała Annie Lewandowskiej. Wiadomo, o co chodzi. Siostra ukochanej Ronaldo poszła do telewizji wylewać na nią żale. Błaga ją o pieniądze dla dzieci. Jest odpowiedź siostry piłkarza.